O, siema, siema widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie w wtorkowy poranek. Cześć, stream z nowego komputera, także nie wiem, czy wszystko jest dobrze ustawione. Wiem na pewno, że podniosłem FPS-y z 30 do 48. Ale czekaj, czekaj, kurwa. Coś tu jest nie tak. A, jest za ciemno. No dobra. Teraz jest jaśniej. Siema, co tam u was, widzowie? Wtorek, poranek, ja sobie piję pyszną yerbę. Karta ze Starbucksa. A wy co? Karta królewska z Burger Kinga została mi przyznana. Oczywiście jest dieta, tak. Zrzuciłem już do 77 kg i mam nadzieję, że właśnie za to mi ją przyznali. We wrześniu wrzucamy fotę bez koszulki na Instagrama. Jak chuj. Obejrz RYBSON versus Xanie się wypowiedz. Czekajcie, to robimy tak. Kurwa, wchodzę do Mandzia, on mówi tak wczoraj. No, suchar, podobno kończysz ze streamingiem, więc zastąpiłem cię i zrobiłem analizę upadków Tentaciona za ciebie. Jebany ukradł. Ukradł analizę upadku, jeszcze nazwał to analizą upadku.
Był u ekipy, no wszyscy o tym wiedzą. Był u ekipy? Tak, o, normalnie impreza? Nie wiem, no pojebane, dla mnie to jest...
Dobra, widzowie, ja się do czegoś muszę przyznać. Też byłem na tej imprezie. <laughs> Byłem na tej imprezie razem z szachistą. Na tej samej imprezie byłem. I to mnie śmieszyło na wczorajszym streamie. To mnie śmieszyło na wczorajszym streamie, że on cały czas mówił tak. Tutaj tylko jedno mnie tak bardzo śmieszyło, że on mówił cały czas o szczerości, że on nie kłamie widzów i tak dalej. A powiedział coś takiego, że na weekend był z rodzicami. A kurwa, na tej samej imprezie byliśmy. <laughs> I to mnie bardzo bawiło. Rozmawialiśmy, ale nie była to rozmowa w pozytywnych aspektach.
Okłamywanie widzów w taki kurewski sposób to jest tak popierdolone. Ja mu nawet napisałem, że to jest kurewskie zachowanie, no ale nie odpisał.
No cześć, RYBSON, czołem.
No siema. Czemu mi nie odpisałeś na Instagramie?
Sorry, trochę mnie nie było, tak z miesiąc. Co u ciebie?
No nie w porządku, no bo widzowie chcą konkretów. No patrz, z perspektywy widza i osoby, która, no nie oszukujmy się, wydaje mi się, że byliśmy, jeżeli chodzi o streamerów, to dosyć blisko. Problem polega na tym, że z tego co czytałem, czy to komentarz na Facebooku, czy to komentarz na YouTubie, widzowie po prostu czują się tacy, wiesz, jak wchodzi w jakiś filmik na YouTubie, to zaczyna z jakąś promocją, jak już wchodził.
Nadolcix wpłacił 10 złotych.
To widzów dosyć denerwowało, nie wiem, czy widziałeś w komentarzach.
No.
Widzów denerwowało na przykład to, że nie streamujesz 2 tygodnie bez jakiejkolwiek informacji. Dopiero potem widzowie musieli sami się doszukiwać informacji i wstawiać je na grupę twoją, nie? Na Facebooku, bo ty o tym nie pisałeś.
No.
Dwa, Sprawa wygląda tak, że widzowie czuli się oszukani po tym poście, który napisałeś na Facebooku.
No.
Napisałeś, że byłeś tu tydzień sesja, tu tydzień nad morzem, a ty byłeś u ekipy, potem jakiś grill z swoimi prawnikami, tutaj jakaś impreza.
Ty, ja mam to oglądać, czy pauzować i przy okazji komentować?
Widzowie po prostu czują się oszukiwani. Rozumiesz? Ja
Tak,
Ja nie wiem, jak się robi
rozumiem, że
tak, dzięki Tobiaszowi za suba.
komentarzy.
to, co ci napisałem, no ja wiem, że może być ci ciężko, no bo to wygląda jak wygląda, no. Ale chodzi o to, żeby wiesz.
Dobra.
Bo jak nagle sobie robisz przerwę na 2 tygodnie, to ktoś, kto wydał suba na miesiąc, jest wyruchany w dupę. I jak mu nie powiesz, że kończysz streamowanie, no będą cię ruchali, po prostu będą cię ruchali. Ale Bartek Szachista oczywiście jest ruchany jeszcze z innych powodów. No ale po prostu robią się pewne zobowiązania streamerskie, które zaczynasz mieć wobec ludzi.
Prawda jest taka, że nie było mnie 2 tygodnie i prawda jest taka, że nie było kłamstwa w tym, co napisałem.
Ale mogłeś być.
Nie było kłamstwa.
Jak to? 20 minut przed rozmową z Rybsonem mówił, że w weekend był na grillu. Nie na grillu, że był po prostu z rodzicami na weekend, a przecież chlał wódę na imprezie, na której byłem. I to był problem.
Nie
Ale powiem wam, że po tym, co zacząłem na imprezie i po tym, co wczoraj było na streamie, ja naprawdę, kurwa, jeszcze raz to powiem. Polecam psychologa do Bartka Tentaciona. Psycholog. Kurwa, psycholog. Bo tam jest tragedia. I powiedziałem to samo dla Lewusa i Rejona, że powinni z nim porozmawiać i że powinien iść do jakiegoś psychologa.
No, dlatego wróciłem, stary, teraz niosę ten Chrystusowy krzyż na plecach, ten hejt. I jakby naturalna kolej rzeczy jest to, że kiedy już nawet nie streamowałem 2 dni z rzędu, to byłem jebany, dlatego...
Czy to jest sugestia, że jest Bogiem? Porównanie bogów na szybko. No nie wiem.
Natomiast mówiąc takie rzeczy jak ty teraz, że okłamałem widzów, to sam nakręcasz spiralę, stary, jesteś tego świadomy. Tak jak ja,
Ale to widzowie są świadomi tego, że ich okłamałeś, kurwa.
Ale to przecież nie nakręca.
To widzowie są tego świadomi. Przecież widziałeś w ogóle komentarze na Facebooku?
oczywiście, że widziałem i stary, musiałbym być kretynem, żeby rozliczać, nie wiem, żeby tłumaczyć się widzom ze swojego życia prywatnego.
Nadolchix wpłacił 6 złotych.
A ty, stary,
Ale to nie
Masz jeszcze Bogiem
okazałeś się nie być
chodzi o to...
bólem jesteś?
kumplem.
To jest kurwa problem. Życie prywatne jako streamer. Fakt faktem jest, że widzowie nie powinni jakby rozliczać nikogo z życia prywatnego, ale jeśli już ktoś mówi o życiu prywatnym i jeszcze coś będzie kłamał, no to zaczyna się robić problem, bo życie prywatne, kurwa, już nie jest prywatne, jak dodajesz sobie właśnie na story, że gdzieś jesteś, że coś robisz, że się bawisz i tak dalej. Wtedy już nie jest to życie prywatne, bo jeśli kurwa jesteś na odcinku ekipy, To już to nie jest życie prywatne, bo jesteś kurwa na odcinku ekipy. Już wtedy już publiczne. Ja kurwa nigdzie nie wstawiłem żadnej story z nikim, nie pochwaliłem się tym nigdzie i tak dalej, bo chciałem, żeby to było prywatne. Ale był ten argument o imprezie, więc o niej i tak mówię. Kurwa mnie RYBSON, bo widać, że go dupsko boli? Za co Rybsona dupsko boli? Rybsona nie boli dupsko. RYBSON chciał dobrze. RYBSON chciał w tej wypowiedzi dobrze, fakt faktu.
Tylko nawijasz spiralę hejtu, jesteś tego świadomy.
To nie chodzi o tu. Kurwa, zobaczyłeś jednego shota. Widziałeś, kurwa, co ci pisałem na Facebooku, na Instagramie, no kurwa.
Przysięgam ci, stary, piliśmy razem alkohol, siedzieliśmy, było spoko, po czym widzę, że wbiłeś szpilkę, mogłeś przemyśleć, wiesz, przemilczeć temat. Bo jak ty przychodziłeś
A ty w ogóle,
do mnie na streama i pisali ci, stary, pisali ci serki, spierdalaj RYBSON, to ja mówiłem, RYBSON jest spoko, gramy z nim.
ale ty wiesz, jak wygląda w ogóle... No.
Serio, stary, tak zawsze było, bo to jest Twitch chat.
A ty kurwa, zobaczyłeś jednego shota, zobaczyłeś jednego shota, jak ci mówiłem, kurwa, że cię lubię i że cię rozumiem tak jakby, to kurwa już cicho. Teraz próbujesz ze mnie zrobić tego złego, no weź, kurwa.
Nie, stary, nie próbuję, ja mówię fakty.
Nie no, <laughs> jakie fakty. Tentacji no to jeden problem, przez który potem miał kurwa moralniaka przez cały stream, bo Tentacion robił stream, na którym gadał z tymi widzami. I wtedy Tentacion mógł na przykład zwyzywać tego widza albo się z niego pośmiać, no nie? Ale tutaj był problem, <laughs> bo RYBSON przyszedł kurwa z prawdziwymi argumentami. I Tentacion i tak kurwa zamiast się przyznać, to zaczął jechać na Rybsona i robić z siebie ofiarę i jeszcze robić z Rybsona tego złego. Potem dostał kurwa moralniaka i przez resztę całego streama Tentacion tylko mówił tak: masz rację. Wręcz widziałem, że ktoś mu napisał na czacie: Bartosz, masz rację, Rudecki. Zmiana niku była.
Liczba disów musi się zgadzać. Niestety taka jest prawda, kiedy Zgierczak teraz Bartosz.
Nie, stary, to ja się pomyliłem i jest mi przykro, że najeżdżasz, ale spoko, rozumiem, rozumiem. To, co ty chciałeś zrobić, rozumiem twoje podejście, rozumiem widzów przede wszystkim, także.
Rozumiem widzów przede wszystkim, a jednocześnie było wyzywanie widzów i tak dalej. On kurwa nie wiedział, co chce zrobić na tym streamie. To było tak dziwne. Nie, to było niesamowicie dziwne na tym streamie. Naprawdę. No tak, liczba disów musi się zgadzać. Zawsze znajdziemy na Twitchu kogoś do jebania i zobaczymy, jak on to wykorzysta, no. Ja zgaduję, że NITRO powiedział tak. XNTENTACION otoczył się nudzierzami, Lewusem i Rajonem, którzy widać, dlaczego sami z siebie mają po 200 widzów. Sam Tentacion też nie jest najlepszy i potrzebuje innych osób, więc potrzebowałoby lepszej ekipy.
Bo jest pewnie jakaś grupa osób, co mówi, o fajnie, bo będą szachy. Ale już ludzie po tym czasie, Gambit Królowej już minął, wiesz, już hype na szachy minął. Więc on, żeby kurwa, wiesz,
Nie no, szachy to już jebane nudy. To było widać.
O, na tym streamie. Tylko szachy. Grał tylko w szachy. No i było 4700 widzów piko. No szachy to jest kurwa taka deduwa, że to jest... No deduwa jest.
Uważam, też uważam, ja zresztą o tym mówiłem, że on się otoczył złymi osobami, ale nie pod względem chęci czy jakiegoś wyzysku, tylko osobami, które nie miały doświadczenia w pomocy
4K widzów to mało niby? Jak na niego, tak. Mówimy w odniesieniu do niego. No to był najgorszy jego stream. 4,7 pik. Tu wszędzie są wyższe piki. To był najgorszy stream. Tu grał tylko w szachy.
streamero, influencero, twitterowców, w której on się otaczał, czyli Lewus, Ryan i ten, oni na pewno nie chcieli źle, ale wydaje mi się, że źle go poprowadzili. Ja owszem, ja mówiłem, że mnie zastanawia fenomen xayoo, wydaje mi się, że na dłuższą, ja tak mówiłem, że wydaje mi się, że na dłuższą metę w końcu ludzie, dojdzie to do ludzi, znaczy wiesz, takie myślenie, że kurwa ile można czekać i się znajdą innego ulubionego streamera, ale od tego czasu wielokrotnie powtarzałem, że typ jest kurwa jakimś totalnym przechujem, bo pomimo tego, że każda inna osoba już by nie wróciła, to on se kurwa wróci po pół roku czy po 8 miesiącach i kurwa miał tyle co miał, albo ma jeszcze więcej, nie? Więc
Jest jeszcze jedna rzecz, która u xayoo teraz zajebiście działa moim zdaniem, czyli to, że stworzył sobie to sobie całe xayoo Industries i nawet jak go kurwa nie ma, jak on nie streamuje, to nie dość, że zarabia z nich, to jeszcze oni ciągle przypominają, że coś takiego jak xayoo istnieje.
tak, to jest waiting room taki na xayoo.
Wait, to jest taki właśnie
Ale tak totalnie szczerze, każdy z nich jest inny i każdego z nich się kurwa da oglądać, nie?
No mało wiedzą, no.
Ja chyba najbardziej Japczana lubię z nich wszystkich, bo chyba też najwięcej znam, nie?
Kurde, niemalże wszyscy z nich są identyczni do xayoo, jeżeli chodzi o jakiś tam humor i tak dalej, natomiast no tak, no na pewno był to strzał w dziesiątkę, co liczby mówią same za siebie, nie?
Co sądzę o VYSOTZKYM?
Doświadczenie owszem pomaga, ale nie gwarantuje.
Ja wam powiem tak, ja za mało streamów poszczególnych osób poza Japczanem oglądałem, ale z Wysockiego no on ma pecha na midzie, tak jak ja, więc ja się z nim mega solidaryzuję.
Ja to odkryłem kurwa ostatnio, że ja to się tak znienawidziłem kiedyś z Nitrem. Powiem wam, to krótka ciekawostka. 8 zablokowanych użytkowników, tylko jednym z nich jest Nitro Monster. Tak mnie wkurwiał. 6 lat temu go chyba dziś zablokowałem, albo 5. Ja wtedy jeszcze, wiecie, byłem jakimś randomowym widzem, który po prostu dużo siedział na streamach i na YouTubie. Ale zablokowałem go, bo pamiętam, bo mnie zabił w CS-ie. Jak graliśmy sobie piątkę <clears throat> i mnie zajebał i dostał bana i przejebaliśmy przez niego mecz. Stwierdziłem, że go zablokuję sobie na Steamie. <laughs> Mam go w dupie, ponieważ jest jednym streamerem, który w miesiącu może mi zająć 100 godzin streamingowych. Nie uważam go za konkurencję, bo my mamy całą ekipę, która może streamować od rana do nocy i miesiąc ma 720 godzin. Tyle no. Tęsknota. Widzicie? Fajny nowy zawodnik w HIGH LEAGUE. Nowym zawodnikiem w HIGH LEAGUE widziałem jest ten. Jest jakiś gość z TikToka, no nie? Cesarz Narcyz. Proszę Państwa, Cesarz Narcyz. Cesarz Narcyz zdobył więcej lajków na Instagramie niż Józef Bratan. I ma najwięcej komentarzy. Jak Cesarz Narcyz ma jakieś ogromne wsparcie. Ten gość ma 1,4 miliona followersów na TikToku.
Wszyscy się śmieją, że grasz w Fortnite'a.
Ale kiedyś też się śmiali z Minecrafta, tak? A teraz jest inaczej. Ale z Fortnite'em jest jak z Polską. Kiedyś Józef Piłsudski powiedział: kraj wspaniały, ale ludzie to kur. <clears throat> Tak samo jest z tą grą. Gra jest wspaniała, ale kiedy to kur.
On jest LGBT.
Nie wiem, no wiecie. Nagrywa sobie jakiś content. Ty, nikt nie pyta.
Mówisz, nikt nie pytał, ale nie potrzebuję pozwolenia, żeby wyrazić zdanie na jakiś temat. Szysz, szmaty. Mówisz,
Kurwa, to ma 2,3 miliona wyświetleń. Ja idę na TikToka. Też takie mogę zrobić. Ja też jestem cringe'owy, może się nadaje. Bystrzycki Tadeusz Gabriel, Law Enforcement Agency. Największa armia w Polsce. On ma armię. Nie no, gość ma jakieś ogromne wsparcie. No 2000 komentarzy, tam naprawdę większość jest pozytywnych. Także tak.
Fajne?
O, Popo ma nowe buty. A pokażesz tył?
No.
Popo!
Chciałem zrobić siema.
Pokaż buty. Kurwa, buty! A nie jakiego ciosa umiesz zrobić.
A. But nowy.
Uwaga, po prostu mi wysłał TikToka. Dzieciak nagrywa se. Kiedy będzie mapka? I napisał mi w niedzielę tak, dzień lub kilka. Bo w maju była taka. No zobaczymy, jaka będzie w czerwcu. Na pewno się zmieni dość mocno. Tu się zmieni, tu się zmieni, tu się zmieni, tu się zmieni, tu się zmieni. To urośnie chyba. Ciekawe mnie, ciekawi mnie to, ciekawi mnie to. Tu jesteśmy my. Ja jestem tutaj, widzowie, to my. Tutaj. 50K, to wy. To wy jesteście. Sam oglądałeś swoje filmiki? Nie, no to nie moje. Ale no ja przecież wchodzę sobie na szoty i czytam komentarze. No widzowie, no regularnie trzeba oglądać swoje szoty. O właśnie, widzę, mam opowieść. Będę chyba grał z Paszą Bicepsem w piłkę nożną. Zaprosili mnie na jakąś esportowo-gamingową imprezę. I ma być tam Emeritus Banditos. Turniej piłki nożnej, widzowie. Będę grał w piłkę nożną. Ja. I kontuzja też będzie. <laughs> I po turnieju.
What was that all about, baby?
XN banned? Jak to? XNTENTACION has been banned? Ja pierdolę, coś się wydarzyło. XNTENTACION has been banned. Za tego N-worda? To mu dzieciak powiedział? Bo ja widziałem, że tam była bardzo zła reakcja, bo ten dzieciak zaczął spamować, a Bartek się śmiał z tego. Ja wiedziałem, że to może być złe. No ale fakt faktem, chłopak tam powiedział, a on się zaczął śmiać i robić z tego trolla. Bo wiecie, tam były te N-wordy i on wtedy zamiast tak, wiecie, jakoś się wkurwić, zareagować i powiedzieć od razu, to on zaczął się śmiać z tego. Także, no pewnie za błąd odpowiedniej reakcji dostał po prostu bana. <laughs> Ludzie co piszą. S na denciaka. <laughs> Ja pierdolę. Tego się nie spodziewałem. Banet, banet. No pewnie na kilka dni czy coś, żeby na przyszłość uspokoić i tyle.